W trójkącie KLM poprowadzono wysokość KN. Długości niektórych odcinków opisano za pomocą wyrażeń algebraicznych. Odcinek KL oznaczono jako 2y, odcinek LM, czyli cały ten odcinek podpisano, że ma długość 2x, natomiast odcinek KN, czyli naszą wysokość, podpisano wyrażeniem algebraicznym k plus 1. My musimy wyrazić pole trójkąta KLM, czyli całego naszego głównego dużego trójkąta, za pomocą tych wyrażeń algebraicznych. Napiszmy wzór na pole trójkąta KLM, że to się równa 1 druga razy podstawa razy wysokość. Tu jest podstawa, na którą opuszczono wysokość i ta podstawa LM ma długość 2x, czyli napiszemy 1 druga razy 2x razy wysokość, którą podpisano, że ma długość k plus 1. No i musimy uprościć jeszcze to wyrażenie, dwójki się skracają i zostaje po prostu x razy k plus 1. Tyle jest równe pole naszego trójkąta, czyli poprawna jest odpowiedź A.